Witam widzów kochanych, jakieś rankedziki sobie pogramy na Westie. Ja tu tak zintowałem te placementy, ale trzeba jeszcze, jeszcze da się ograć. No. Mało gierek jeszcze zagranych, więc M M R jeszcze nie przepadły po placementach samych.
Welcome to Summoner's Rift.
Chyba trzy siedem zrobiłem, albo cztery sześć, coś takiego, więc dupa straszna. I chciałem zagrać Ankę albo Aureliona, ale wzięli i zbanowali. Chłop zbanował Aureliona i wziął mi Ankę.
thirty seconds until minions spawn.
I to jest na supporcie, Anka też się wydaje, że na supporcie będzie lepsza.
Why do I even wake up in the morning?
Po tych zmianach. Znaczy ona już wcześniej mi się wydaje, że była git, ale ludzie jakoś nie wiedzieli, że Anka istnieje.
To make people miserable.
Ale fajne buffy dostała przyjemne, więc na pewno znowu zwrócą na nią uwagę. No niestety Vex, znaczy niestety, ja lubię Vex. Możemy zagrać, ale chyba była niedawno. A, ja wiem co ja chciałem, ja chciałem, myślę tak, patrzę, miałem plan tak, a wezmę Aureliona albo Ani, zbanowany wzięte. Potem mówię, to Zyrę jeszcze chciałem na midzie zagrać i Zyra też wzięta i ja nie wiem co, już musiałem Vex piknąć, już nie miałem pomysłu.
Minions have spawned.
Ugh, can we get some rain clouds in here?
Już pamiętam wszystko teraz, co się stało. Wszystko sobie przypomniałem. Runy to jest to normalka, piorun, leczenie, C D R-y, A P, masno A P, ale to mogę wziąć w sumie A P, ale C D R-y są fajne na Vex nawet. No a tu raczej wszystko umiera w sekundę, więc jest szansa na jakieś fajne place'y. Jest Karthus i Zoe. No jak mnie nie uśpi.
This place is so getting hairy. We're all doomed, but you're more doomed. Seriously?
Fiże to wykastowała. On nie trafiła. Więc gitesik. Języczek nienawiści. Jak mnie jeszcze piznęła z plaskacza?
Ugh, more of the same.
No muszę poprokować Taste of Blooda i tego i będzie git. Ja też to pewnie gra. No.
Hmm.
Bo nie byłoby trafić teraz jakimś spelkiem.
Every silver lining has a dark cloud.
No mecz wygląda tak, że jest świetnie, dopóki nie, us-, nie usnę. Mi się daje zapuszowywać teraz.
Ugh. I'm coming, I'm coming.
Jeden słaby trade już w dupę. A szczerze mówiąc ona powinna, może nie umrzeć, ale jakby Udyr był. Ona się powinna bardziej bać Udyra niż Karthusa, o. Nie wiem, czym wolę puszo-, chciał puszować na jej miejscu.
Ugh, this place has way too many colors.
Ugh, sunlight.
Mm. A w ręcz wieży? Nie wiem, coś takiego jak ręcz wieży istnieje w tej grze, czy nie? Jak, jakim cudem ona nie ma w ręczu wieży? Niech ktoś to wyjaśni. Czy on tutaj zawsze umiera w każdej możliwej sytuacji?
Over here.
Bo po, specjalnie zrobiłem krok w prawo, żeby ją Fear w wieży przypierdzielił. I to się nie stało. Nie wiem, czy on nie ma... Nie, no ma flesza jeszcze. Też jej mało H P zostało, ale po to odpaliła. W sumie to, że tak słabo się wcześniej tutaj dawałem. To, że ona tyle H P tutaj jest. No co, patrz, ty patrzysz na midzie, co się dzieje w ogóle? Ja nie mogę podejść.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Mogę to na Hama spróbować spuszować. Kurde, ale jestem zły. Mogło być po grze, szczerze mówiąc.
Misery.
Jest to w range'u? Jest. Zrób executa.
No.
<laughs> Uciekł ten nudy. Będzie zły na mnie pewnie, znając życie, ale no co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No ja nie chcę poty. Do bota zawędrowali. To już na serio nie wolał executa zrobić i buffy zresetować, on w sumie dostał sleepa. Ale mógł w prawo pójść, jak widział bota na wardzie.
An enemy has been slain.
Nie, Zoe raczej cofnęła. Kurde, są takie walki, a mnie nie ma, no ja pierdzielę też.
Sigh.
No ja nie mogłem pomóc, bo nie miałem wizji, nie? Ona by mnie zone-shotowała. Nie powinienem tego chyba tutaj rzucać. Fajnie się puszowało w moją stronę. No ale mam szóstkę po tym wave'ie. To jest typowy gameplay Vex, że puszujecie na hama i potem gdzieś schodzicie z tyłkami. Idę właśnie. Może te buffy zdejmiemy. Plus jest prio na smoczka teraz.
Something's happening over there.
Jesteśmy w stanie zabić na tym bocie? Możemy chyba, nie? Dobra, cierpliwość.
Enemy has been slain.
Niech będzie. Cierpliwość. Pingują tą Ankę. Jakby w krzaczku czekała. Nie ma jej. No killek dla Zyry w sumie chyba był, nie?
Okay, time to take it down a level.
Nie ma tragedii na razie, wygląda to git.
O, może cofnęło. Długo jej nie było. Mam na tom w bazie, jakbym cofnął.
Later.
A nie wiem, z której strony będzie Q rzucać, bo nie mam wizji na niej z prawej.
Ugh, stop copying me, Shadow.
A ona flashowała to zrobi, czy nie? Bo no nie wiem. Tak, flashowała.
Don't even think about it.
No bejtowałem, jakbym tak szedł na hama w prawym.
Has been slain.
O, jeden za jeden robi.
An ally has been slain.
So, what are we
No jak miałem erkę, to by to wyszło, no. Taka też prawda, teraz muszę spuszczać, żeby to w miarę worth było. No jakbym szedł w prawym w nich, to by się skapnęli, że coś jest nie tak.
Darkness take Seriously, not
Miała flasha jednak. Szkoda, szkoda mi tego level, początkowego levelu, że nie zabiłem to. Ja jestem święcie przekonany, że gdyby się tam role zamieniły, to ja bym dostał tego T R hita na mordę, ale już nie będę narzekać, dobra, stało się.
Has been slain.
Cieszyć się trzeba, że bottom wygrywa. Znowu jest ereczka, tylko nie mam stacku w ogóle na tej pasywce. Tylko ta erka też jest taka średnia na tym pierwszym poziomie. Na drugim już fajny zasięg ma.
Ugh, this is gonna take forever. Why is everything so far?
A to się to będzie jedna z tych gier, gdzie support mag będzie robić więcej ode mnie. Tu jakieś poleci? Wizję chyba ma na nim, nie? Czy nie? Nie, nie wiem, gdzie ona jest. Poleci coś? No ona robi to, co te wszystkie Zoe, że idą za, właśnie tutaj, w tych miejscach stoją. Po prostu spelki rzucają, no. Ja też wziąłem maga z dalekim zasięgiem, to aż tak się na to nie dam nabrać. No ja chciałem gdzieś zejść teraz z tyłkiem.
You know what, Shadow?
Your team has destroyed a turret.
Some... I almost don't hate you.
Zoe na bocie. Kurde.
Shut down.
Ale czemu oni mają full H P wszyscy?
You have slain an enemy.
Wish my legs were all of
Kurde, nie trafiło.
Dobra. Wywalone jajce. Nie, potrzebne za, za bardzo tutaj zagrałem ten.
See you
Za mało jajec było. Ale wyszło, okej, nie ma na co narzekać. Staki na Dark Sealu są.
An enemy has been slain.
W sumie ona nie miała przecież, ta Kajsa nie miała już nic. Użyła R-kę. Sadgę, no. Ja nie wiem, czemu oni tak ten... Tak za daleko za wieżę uciekła Caitlyn, moim zdaniem. Znaczy, prawda, że ja powinienem zejść za nią, ale...
Okay, Shadow. Wake me when we hit something.
Wizji żadnej nie mam. Mógłbym pinka sobie kupić. Pinka przynajmniej zawsze jednego warto mieć na rzece, żeby widzieć, jak to schodzi. Bo ja powinienem ją meczować na tych jej romach.
I wouldn't do that.
Dobra, uratowana katapulta. To bez flesza trochę straszne, szczerze.
Yeah, I wore this yesterday. What about it?
Anka na topie.
Well, look at you.
An ally has been slain. Killing spree.
Calm down, Shadow.
Nie wiem, co ona to zrobiła.
To sulk.
An enemy has been slain.
Ona powinna nigdy się nie bić, jak bombla nie trafi. Ładnie wytańczone nawet z mojej strony. Plate, czy się boimy Anki? No smoka widzę, że robią. To będzie może możliwe, że ostatnia szansa na plejcika. Mi się zawsze w to w tej podoba to, że to jest po prostu taki mag, którego lubię, że puszuje wave'a ta Vex i rozpierdziela i chodzi na linię.
Bring it down a notch.
Zresztą jak ten wave znika i tych cooldownów też nie ma.
Oh.
Nie istnieją te cooldowny. Katapultką jeszcze jednego plejcika zbiorę. Widzę, że oni tutaj są, tylko nie no, Ludena w bazie nie mam, ale mogę zostać. Wydaje, że wypierdzielimy tam.
Shadow, can I get like five minutes alone?
Nie trafiła.
Come on.
An ally has been slain.
A co ona chciała, żebym ja pierwszy rzucił? Nie wiem w sumie. Może chciała, żebym pierwszy rzucił, ale zazwyczaj Vex woli się poczekać z tymi spelkami.
I'll show them the meaning of apathy. Or not.
Się boję recallować. Zostać, bo tego dużo mi to da w sumie, to jest jeden wave, okej. Plus pięć, tylko Zoe będzie schodzić teraz tyłkiem na bota, czy i tak dalej.
An enemy has been slain.
Nie, jest tutaj dalej.
Team has destroyed a turret.
Dobra, jest na Ludena. Cofamy.
Where are we going?
No ja mam sto osiem C S-ów, bo trochę A P złożyłem i teraz zrzucam dwa Q i wave znika. No to już temu tłumaczyłem, że jak jest straszna różnica, jak ta Vex trafi, to on albo nie trafi. Dobra, jednego pinka dostaniecie ode mnie. Ona jak wysolowała, ta Anka, to co się stało? No ja pingowałem, że miałem dwa K w plecaku, no. Nie wiem, po co oni tam w ogóle wychodzą tak głęboko na tego bota, jak nie ma ten, smoka nawet. Udyr ma dobre tempo w tej gierce.
Yep.
I też musi mieć, jak chce zaskalować. Gra pod Stridebreakera? Co to jest? To już nie bardziej lepiej się... Znaczy trochę tankowniejszy jest, ale to już to Lethality brzmi lepiej. Nic nie zrobię sam na dole, to puszowańsko jest. Gdzie Anka widzę? To jest jeden play dla mnie jeszcze.
Ugh. Look at that tree. So stupid.
Wlecieć tą Ankę? Nie, no stuna na mordę dostanę. Jakby to nie była Anka, bo nie miałby stuna, to może bym wleciał. Cofacie? No jak cofacie, to okej, myślę, że coś na topie zrobimy. To nie mogę teraz tutaj iść przez to. No w sumie tę dwójkę wzięli. Fajne itemy ma Udyr, no ale w sumie mają A P dużo.
I could really use less friends.
Powinien być plan tego w sumie chłopa.
Death. Awesome.
Czekamy.
Do the big show. And this one.
Nie trafiło tego? Basic nie wyleciał. Ale dobra, wystarczyło. Rozpierdzielaj, zostaw mnie.
That's what you get for trying.
Nie trafiło te kół? Coś tam mogło nie trafić. No Mejai'a to brzmi fajnie, ale nie wiem czy na tej. No właśnie to jest to, że to Mejai'a brzmi spoko, ale...
Turn these smiles upside down.
Ta gra nie jest aż tak, mi się wydaje. Bo jak ja wlecę, to wiecie, mogę nie, wy nie wylecieć, to jest taki problem mój. No i dalej się skalują w miarę, okej. To nie jest tak, że to już jest wygrane. Ten karty trochę jest straszny. W sumie Abyssal tu też jest dobry. Nie żyje.
I miss place.
Ale raczej tego ciężko będzie to przegrać. Musielibyśmy cholernie sterować, ale oni mają na pewno możliwości, żeby wrócić do giereczki. Na przykład Jax jak puszuje tego topa tak.
Team has destroyed a turret.
Do Udyra iść?
If I can't be happy, no one can.
Your team has destroyed a turret.
Mamy cholernie dużo golda i smoki stakują, dlatego mi się wydaje, że ta gra ciężko będzie przegrać. To mogę złożyć sobie Mejai. To jest ten zawsze moment, o którym mówiłem już tyle razy, że wam powiedziałem, że się nie chcę tego słuchać, ale no, że gramy na stronie przeciwnika i my jest możemy strollować. Bo gramy na ich boisku, że tak powiem. I mają zawsze bliżej do nas ze swojej bazy.
This is as far as my eyes can roll.
No ale też jak chcemy prze, przewagę w takiej sytuacji, to musimy kampy im zabierać, smoki. No ale też często właśnie się dzieją jakieś problemy i shutdowny oddajecie. Plus ten catch-up, catch-up experience wchodzi, o którym wielu ludzi moim zdaniem nie ma, znaczy- nie ma pojęcia. Że jak macie level mniej od czempiona i go zabijecie, to dostajecie praktycznie po raz półtorej expa więcej. Tak mi się wydaje, razy półtorej.
Shadow? I think I'm gonna start calling you Scar. It is not a stupid name.
Chyba tylko level się do tego miał znaczenie. Nie, nie wiem, czy gold chyba też, ale chyba nie.
Shadow is a stupid name.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Kajsa miała fajny ten pogrzeb. Mogę wlecieć, tylko że jak ja tutaj wlecę, to nie wylecę. To on erkuje.
Uh, Shadow, carry me.
Mogę zerkać, ale ja chyba wolę poczekać na kogoś wjazd. Dobra, przeszedłem pomiędzy tymi. Dawaj, dawaj, dostanę reset. Nie dostałem resetu.
Way to die, Lonnie.
Fajna kwadra z tyłka po prostu, lol. Jakbym miał tu Mejaikę, to by to coraz lepiej wyszło. Ale oni strasznie jakoś tak, nie wiem.
Your team has destroyed a turret.
A co, oni myśleli, że my w nich nie wlecimy, jak oni tego smoka będą chcieli zacząć? Czemu ja mida nie gram, tylko się męczę na jakimś A D carry, naprawdę.
Your team has destroyed an inhibitor.
Znaczy z A D carry jest satysfakcja dużo większa niż z takiego mida, naprawdę, jak coś wyjdzie i poklikacie.
Has destroyed a turret.
Ale na midzie raz wam wyjdzie do przodu, będziecie z linii, da się tak fajnie zrobić niektórymi pikami. Daj sobie, weź sobie tam do godzinę męczyć. No, Udyr ładne tempo w tej grze kręci, poddali się. Dobra, to odcinek zapasowy. Spróbuję to mankę jeszcze nagrać.
Has disconnected.
Recall się zrobił? Zrobił się recall. Papatki. Ale fajna nawet ten fight ostatni był nawet spoko. Fajnie pograliśmy z Udyrem.